Jest to miejsce, w którym każdej nocy pojawiają się z reguły dwa duże wilki. Tutaj widzimy doskonale te drapieżniki. Pierwszy z nich ogląda się za siebie, drugi stara za tym pierwszym nadążyć. I co się w tym miejscu dzieje, jeżeli pojawiają się wilki? Ano pojawiają się również jelenie i ten młody samiec niespełna godzinę po wilkach się tędy przechadzał. Co więcej, dwie i pół godziny po wilkach pojawił się tutaj młody samiec i samica. Zwróćcie uwagę, że samica leży, po prostu odpoczywa, samiec spokojnie przechodzi. I te jelenie doskonale czują zapach wilków, no bo nie może być inaczej, jeżeli były tutaj nieco ponad dwie godziny temu. Na co dzień, a w zasadzie niemal każdej nocy, przechodzą tędy dziki. One mają tutaj swoją stałą ścieżkę i zwróćcie uwagę, że idą całą rodziną, jeden za drugim, bardzo często się tędy przemieszczają. Niemalże każdej nocy, więc wiem doskonale, że tutaj i dziki mogę zaobserwować. Ale może skupmy się na tych pierwszych zwierzętach po wilkach, mianowicie na jeleniach szlachetnych, bo to one pojawiają się tutaj mimo wszystko najczęściej. Nie tylko pod osłoną nocy, ale również w ciągu dnia. I dlaczego tak się dzieje? Dlaczego te jelenie tak bardzo upodobały sobie to miejsce? Ano już wam tłumaczę. Miejsce jest dla nich idealne, świetne ukształtowanie terenu, jest sporo piachu i przede wszystkim w okresie jesiennym dużo suchych liści. I jelenie uwielbiają bawić się szeleszczącymi liśćmi. Uwierzcie mi, że w momencie, kiedy te liście tutaj spadają, od razu pojawiają się jelenie i zaczynają podskakać, biegać, raźnie bawi je tych liści. I to nie jest pierwszy film, który to udowadnia i który potwierdza te słowa, bowiem rok temu, dwa lata temu, trzy lata temu, cztery lata temu nagrałem bardzo podobne filmy, które pokazują dokładnie takie same zachowania, dokładnie w tym okresie. Przyroda jest po prostu niesamowita. Subskrybuj, to zupełnie nic nie kosztuje, a dzięki temu nie przegapisz kolejnych filmów. Jeżeli film był ciekawy, udostępnij go.